Jesteśmy w Państwowej Szkole Muzycznej pierwszego stopnia, która działa w Ostrowcu Świętokrzyskim, a z nami jest dyrektor szkoły, pani Ewa Jurkowska-Siwiec. Witam serdecznie.
Witam panią redaktor, witam państwa.
pierwszego września. Uczniowie rozpoczynają nowy rok szkolny. Ilu uczniów w tym roku rozpocznie naukę w szkole muzycznej?
W tym roku w naszej szkole rozpocznie stu szesnastu uczniów naukę w dwóch cyklach, w cyklu sześcioletnim sześćdziesięciu trzech i w cyklu czteroletnim pięćdziesięciu trzech.
Jak przebiegła rekrutacja nowych uczniów, bo wiemy, że w maju odbywały się przesłuchania.
Tak, ku naszemu zaskoczeniu zgłosiło się bardzo wielu chętnych kandydatów, e, dokładnie sześćdziesięciu dziewięciu. E, pomyślnie zakończyło, że tak powiem, rekrutację dwudziestu ośmiu uczniów. E, to znaczy już są na listach, są przyjęci do klas pierwszych i do klasy pierwszej cyklu sześcioletniego przyjęliśmy trzynastu uczniów, do czteroletniego piętnastu uczniów i do drugiej klasy cyklu sześcioletniego jednego, jedną uczennicę.
Jakie klasy w tym roku? Będzie coś nowego, jakieś nowości?
Nie, nic nowego. Kontynuacja z poprzedniego roku. Będą natomiast zatrudnieni nowi pedagodzy w klasie fortepianu i klas podstaw rytmiki i kształcenia słuchu. Także szkoła się rozwija, bo co roku otrzymujemy nowe etaty pedagogiczne i w tym roku w sumie będzie siedemnastu pedagogów.
Klasy, które są najczęściej takie oblegane, uczniowie jak, jak to rozkładają, jak, jak chcą wybierać, jak wybierają?
Zawsze możliwości uczniowie, to znaczy na podaniu, mają do wyboru kilka instrumentów, bo jeżeli dziecko napisze tylko jeden, no to już jest problem, bo wiadomo, że, że najczęściej powtarza się fortepian, gitara, ale w tym roku obserwowałam nawet takie podania, gdzie uczniowie wpisali wszystkie instrumenty, żeby tylko dostać się do szkoły muzycznej. I to też świadczy właśnie o tym, że mamy bardzo wysoki poziom, bo wielu jest kandydatów i też wiele dzieci zdało pomyślnie egzamin rekrutacyjny, uzyskując co najmniej szesnaście punktów. Ale wiadomo, że no, przyjmujemy z największą liczbą punktów, maksymalnie może być dwadzieścia pięć punktów.
Więc może też się tak zdarzyć, że dzisiaj rozpoczynamy rok szkolny, ale nie wszystkim chce się ćwiczyć, bo nie wszystkie dzieci są cierpliwe, każdy by chciał być od razu wirtuozem, a z ćwiczeniem jest różnie i na przykład z, z klas starszych e, powiedzmy rezygnują i wtedy możemy przyjąć z listy tak zwanej oczekującej rezerwowej.
Bo zajęcia w szkole to jedno, ale ćwiczenia właśnie, tak jak pani powiedziała, to drugie, czyli trzeba dużo poświęcić temu w domu.
Tak, to jest taka kontynuacja tego, co dzieje się na lekcjach tutaj indywidualnych i muszę powiedzieć, że tu w domu no, największą rolę pełnią rodzice, żeby zachęcali dzieci i żeby słuchali dzieci, bo dziecko tak naprawdę, ja sama wiem po sobie, jak byłam mała, to lubiłam, jak mama mnie słuchała, czy tata, jeszcze jak babcia przyjechała, to się chwaliłam, babcia, zagram to, ten utwór czy ten. Więc dzieci y, lubią słuchaczy, żeby jednak od czasu do czasu rodzic też y, skontrolował.
Szkoła odnosi sukcesy, uczniowie tej szkoły odnoszą sukcesy, można się pochwalić.
Oczywiście bierzemy udział w różnych konkursach, sami organizujemy konkursy. Niedawno był konkurs wojewódzki Polska z Chaczaturianem, nawet i region, o zasięgu regionalnym. W tym roku szkolnym, ale w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku będziemy organizować już kolejną edycję wojewódzkiego konkursu akordeonowego. I nasi uczniowie, myślę, że no jeszcze odnoszę się, odnoszę się do tych lat z pandemii, że, że tych konkursów, tak jakby troszkę te konkursy w ogóle w całym regionie wyhamowały, ale już teraz widzę, że wszystko wraca do normy i, i, i będziemy mogli po prostu zmagać się też w tych konkursach z innymi szkołami.
Jakie wyzwania w nowym roku szkolnym przed uczniami, nauczycielami?
No przede wszystkim zachować bardzo wysoki poziom nauczania. Koncerty, występy to jest to, co po to ta sala powstała, żeby nie tylko grać dla siebie, ale żebyśmy mogli też zapraszać ludzi z zewnątrz, mieszkańców Ostrowca. Myślę, że będzie to naprawdę te, takie, no, no, no wszystko przed nami. Akurat dzisiaj rozpoczęcie roku szkolnego i będzie to pierwsze rozpoczęcie roku szkolnego w tej sali, bo mieliśmy zakończenie roku szkolnego, inauguracja była otwarcie tej sali w listopadzie, więc pierwsze rozpoczęcie roku szkolnego w dużej sali koncertowej.
Mhm. No i właśnie szkoła się może pochwalić chociażby tak piękną salą, która powstała niedawno, tak jak pani powiedziała.
Mhm.
Szkoła z tradycją, bo też jubileusz był obchodzony.
Tak, jubileusz Przepięknie wypadł, jestem bardzo zadowolona. Często wracam do nagrań, chociażby to, co Państwo nagrali, lokalna telewizja, ale i w mediach społecznościowych, które róż, różne filmy się pokazały. Możemy po prostu być dumni, bo ten jubileusz nawet za sprawą tego, że byli dyrektorzy z innych szkół muzycznych naszego województwa świętokrzyskiego, a także z regionu krakowskiego, no, przyniósł chlubę naszej szkoły, że biorą nas jako wzór do naśladowania. Możemy też poszczycić się właśnie wspaniałym zapleczem, jeżeli chodzi o instrumenty. No, Steinway wysokiej klasy marka fortepianu. No, nie każda szkoła może pochwalić się tak wspaniałym instrumentem koncertowym, a jak wiemy, światowa czołówka pianistów chce właśnie na tym modelu grać.
Jak ważna jest edukacja muzyczna?
Ja uważam, że jest bardzo ważna, rozwija wrażliwość. Nasze dzieci są, jak ja to nazywam, są inne. One się wyróżniają w swoich szkołach, błyszczą, grają, no po prostu są postrzegane na bardzo wysokim poziomie, nawet i przez nauczycieli. No, kształcenie artystyczne to jest coś, to jest jedna sprawa, ale z tym, co się dziecko rodzi, czy w ogóle każdy z nas, to jest druga sprawa. To trzeba mieć w pewnym sensie talent, powołanie.
Słuch.
Słuch muzyczny, słuch, ze słuchem można się, ale ten słuch trzeba kształcić całe życie. Ja nawet uczę przedmiotu kształcenie słuchu i ktoś by powiedział, że no dobrze, no przychodzą dzieci, macie już zbadany słuch muzyczny, więc po co jeszcze kształcić? A no właśnie, to przez całe, całą edukację muzyczną ten słuch się kształci, czyli w pierwszym stopniu sześcioletnim, drugim stopniu sześcioletnim, w Akademii Muzycznej pięcioletniej i przez cały czas ten przedmiot jest.
Jak wyglądają zajęcia?
Jak wyglądają zajęcia? W cyklu sześcioletnim indywidualne zajęcia gry to jest dwa razy po pół godziny do klasy trzeciej, od czwartej czterdzieści pięć minut. Oprócz tego w klasach jeden trzy w cyklu sześcioletnim dzieci mają podstawy rytmiki, to są zajęcia teoretyczne, podstawy rytmiki i kształcenie słuchu. Jeżeli któreś dziecko już od klasy pierwszej wykazuje się no, talentem takim, jeżeli ma świetny słuch harmoniczny, to też powołuje do chóru. A od klasy czwartej dochodzi wiedza o muzyce i już obowiązkowe są zespoły, albo chór, albo orkiestra, albo zespół instrumentalny.
W dziale czteroletnim od pierwszej do czwartej klasy jest jednostka lekcyjna czterdzieści pięć minut. Oprócz tego jest kształcenie słuchu i od klasy drugiej wiedza o muzyce i tak jak w dziale sześcioletnim dziecko musi albo śpiewać w chórze, albo grać w orkiestrze, albo w zespole instrumentalnym. Jeszcze do tego dochodzi praca z akompaniatorem. Wszystkie dzieci, które grają na instrumentach dętych czy perkusyjnych instrumentach w klasie perkusji, mają pracę z akompaniatorem. Natomiast też muszą mieć drugi instrument, czyli dęte instrumenty, które no, chodzą dzieci na kształcenie słuchu, muszą mieć kontakt z klawiaturą. Mają tak zwany fortepian dodatkowy. Tak to wygląda.
To jakie plany na nowy rok szkolny?
No tak jak wcześniej powiedziałam, chcemy szczęśliwie zacząć, rozpocząć, żeby wszyscy dotarli, zarówno pedagodzy, jak i uczniowie w zdrowiu, tak? Plany mamy już rozpisane, całą siatkę koncertów na najbliższy rok. No będą na pewno to koncerty tradycyjne, bożonarodzeniowe, wielkanocne, udział naszej szkoły na pewno w, w obchodach tutaj miejsko, miejskich, w uroczystościach kościelno-państwowych, jak jedenastego listopada, trzeciego maja, wspieranie szkół podstawowych, zespołu szkół specjalnych, również w ich uroczystościach. Mamy od lat już z tradycjami też wspólnie ze szkołą podstawową numer cztery konkurs powiatowy wokalny anglojęzyczny, no, konkurs akordeonowy, który będzie się też zbliżał, planujemy na dwudziesty szósty rok. Audycje klasowe przede wszystkim też każda klasa instrumentalna musi przynajmniej wystąpić raz w roku, ale z reguły to jest dwa razy do roku. Wtedy spotykają się rodzice, dziadkowie, znajomi. Dzieci zapraszają wszystkich tych, których chcą, żeby mogli wysłuchać, jak grają, bo to też, mówię, występ jest bardzo ważny przed publicznością, żeby dziecko nie bało się, żeby walczyło z tremą, bo jednak ta trema jest wrogiem nas wszystkich. Dorośli muzycy też odczuwają i ja też.
Dzieciom pewnie daje to takie, nabierają pewności siebie, występując na scenie.
Tak, ja często, oczywiście, ja często dzieci, jak jest koncert debiutów To pytam o odczucia i one nie potrafią już powiedzieć dokładnie, co to jest, że to trema, nie używają tego słowa, tylko tak mi serce bije mocno, ale dałem, dałam radę.
Też.
Więc <laughs> to jest no naj...
Pewnie pierwsze trzy minuty, potem już się oswajają.
Tak, ale zdarza się też, że są dzieci, które no reagują też, powiedzmy, bardzo rzadko, ale zdarza się na przykład płaczem, że boi się wyjść, ale jak, <laughs> jak już wyjdzie, no to jest ta mobilizacja. No różnie z tym bywa, ale no my też jesteśmy od tego, żeby dzieciom mówić, że my to nie jesteśmy z innej gliny, tylko z tej samej i, i nauczyciel jak wychodzi, to też no, ma tą tremę i to chyba wydaje mi się po latach, że bardzo pozytywnie wpływa na każdego artystę, bo jeżeli ktoś jest zapewny, to tak jak chyba w każdej dziedzinie, to nie jest dobrze.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję. Dziękuję Państwu.